Au-dessus des vieux volcans, glisse tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage, voyage, vol dans les hauteurs, au-dessus des capitales, des idées fatales. On regarde l'océan. Voyage, voyage, loin de la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage, sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage, et jamais ne reviens.
Chociaż mam niewiele lat, to wszystko ciekawi mnie. Pragnę zwiedzać cały świat, podróżować, uczyć się. Chcę zobaczyć inne kraje, by tylko z map. Ja z uśmiechem chcę przemierzać świat. Marzę o tym, żeby latać samolotem albo statkiem płynąć poprzez morskie wody, samochodem kierować, rowerem pedałować, nie bać się żadnej przygody. Ale jak tu spełniać swe marzenia, kiedy w kieszeni mam tylko jeden grosz?
Do grającej szafy grosik wrzuć jeden malusieńki grosz, bo tam w środku śpi melodii, to więc jednym grosikiem budź. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra. Pomyśl, ile przyjemności masz za maleńki jeden grosz. Wszyscy tańczą tak jak ty im grasz za maleńki jeden grosz. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra. No drugi raz zagrajmy, bo w kieszeni Janka odnalazła grosz. Do grającej szafy grosik wrzuć jeden malusieńki grosz, bo tam w środku śpi melodii, to więc jeden grosik wrzuć. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra.
Kto się zbliża do Paryża, ten widzi wieżę Eiffla, a ze ściany w Luwrze uśmiecha się Mona Lisa. Dzwonnik dzwoni w Notre Dame, młody to jest świat, ale teraz głodna jestem, więc idę do restauracji.
Ameryka Południowa, znana z Indian i indyków, to wspaniały krajobrazy i marzenia podróżników.
Indianinem jestem ja, każdy mnie w plemieniu zna. Na ramieniu noszę łuk, siły w sobie mam za dwóch. Wigwam moim jest mieszkanie, co dzień rano jem śniadanie. Chociaż w dżungli mieszkam sam, zawsze sobie radę dam. Dzisiaj wita nas Afryka, która z tego w świecie słynie, że są tutaj piramidy, słońce, dżungle i pustynie.
Bębny głośno biją bum,
Afryki dźwięk. Tu żyrafy oraz słonie dobrze czują się.
Simamaka, simamaka, ruka, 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 simamaka, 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 ruka, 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 simamaka, tembea, kimbia, tembea, kimbia, ruka, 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 simamaka, tembea, kimbia, tembea, kimbia, ruka, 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 simamaka. Simamaka, simamaka, ruka, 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 simamaka, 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 ruka, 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 simamaka, tembea, kimbia, tembea, kimbia, ruka, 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 simamaka, tembea, kimbia, tembea, kimbia, ruka, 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 simamaka. Simamaka, simamaka, ruka, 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 simamaka, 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 ruka, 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 simamaka, tembea, kimbia, tembea, kimbia, ruka, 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 simamaka, tembea, kimbia, tembea, kimbia, ruka, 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 simamaka, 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 ruka, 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 simamaka, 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 ruka, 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 simamaka, tembea, kimbia, tembea, kimbia, ruka, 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 simamaka, tembea, kimbia, tembea, kimbia, ruka, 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 simamaka.
Kolorowy smok nad miastem komputerów pięć. To Japonia ciebie wita i się bawi. Japonia to kraj tysiąca wysp. Bardzo tu lubią sushi oraz ryż. Sumo, dziwny sport, też pochodzi stąd oraz origami, które wszyscy znamy.
Po co ludziom są podróże, takie małe i te duże? Po co zwiedzać obce kraje i poznawać też zwyczaje? Po co się tyle trudzić i poznawać innych ludzi? Po co jechać aż do Francji? Żeby uczyć się tolerancji.
Tolerancja to taka pani, co traktuje wszystkich jednakowo. Zresztą posłuchajcie sami.
Tolerancja to taka pani, co traktuje wszystkich jednakowo. Czy to kumpel, czy ktoś nieznany, dla każdego ma dobre słowo. Tolerować to lubić ludzi, jeśli tylko oni krzywdzą innych, dawać wiarę, nadzieję budzić, mieć szacunek, nie szukać winnych. Zostań z nami, tolerancjo, by się lepiej działo. Zostań z nami, tolerancjo, ciągle cię za mało. Zostań z nami, tolerancjo, by się lepiej działo. Zostań z nami, tolerancjo, ciągle cię za mało. Tolerancja nie odgaduje, wie, że każdy kocha tak jak umie, nie potępia, nie atakuje, jeśli ktoś inaczej świat rozumie. Tolerancja nie znosi złości i nie rani wyśmiewaniem, nie wyrządzi tobie przykrości mową, czynem i zaniedbaniem. Zostań z nami, tolerancjo, by się lepiej działo. Zostań z nami, tolerancjo, ciągle cię za mało. Zostań z nami, tolerancjo, by się lepiej działo.
Zostań z nami tolerancjo, ciągle cię za mało. Nie zapyta, hej, skąd przychodzisz? Czy wesoły jesteś, czy poważny? Żaden kolor skóry nie szkodzi. Dla niej każdy jest tak samo ważny. Czujesz ciepło w jej każdym słowie, najsłabszymi nie pomiata. To gdy płacze choć jeden człowiek, płacze wtedy z nim reszta świata. Zostań z nami tolerancjo, by się lepiej działo. Zostań z nami tolerancjo, ciągle cię za mało. Zostań z nami tolerancjo, by się lepiej działo. Zostań z nami tolerancjo, ciągle cię za mało.
Najmniejsze. O, właśnie. Wielkie brawa. Tutaj pani wizytator już mówiła o nauczycielach. Nauczyciele, gra dzieci kontra nauczyciele, proszę bardzo, żebyście panie się nie nudziły. I słuchajcie państwo, dlaczego pytałem o tę żabę? Dlatego, że za wrażenia artystyczne w postaci przygotowania rewelacyjnych żabych udek, te dwie osóbki, które, że tak powiem, doniosły tę żabę prawie, prawie w całości na stół, niech się pokażą, które to były osóbki. O, gotowałyście żabę? To teraz proszę, to dla ciebie. Będziecie od najmłodszych lat uczyli się grać w szachy, dobrze? Może być? Tylko nie ugotujcie tam jakiegoś konika albo czegoś. Dziękuję bardzo. Dziękuję Publiczne Przedszkole w Klęce. Jak zwykle poziom bardzo wysoki. Po raz 23 na przeglądzie. Nigdy przeglądu nie opuścili. To zobowiązuje. Dziękujemy bardzo.
Ukłońcie się. Wszyscy chcą, żebyście się ukłonili. Ale w stronę widowni, nie, nie. Dziękujemy bardzo.